Już widzę, że jest ładna.
Ładniutka.
Ferrari F czterysta trzydzieści z dwa tysiące ósmego roku, napędzany silnikiem o mocy pięciuset dziesięciu koni mechanicznych i pojemności czterech i trzech dziesiątych litra. Do tej pory pokonało zaledwie siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt osiem kilometrów.
Robię zdjęcia, żeby wysłać klientowi od razu. Kolejny samochód i kolejne nerwy, bo budżet znowu duży. Yy, otrzymaliśmy zlecenie na mm, Ferrari F czterysta trzydzieści, koniecznie czerwone. Yy, uwielbiam takich klientów, bo klient yy, powiedział, że mamy mu znaleźć F czterysta trzydzieści. Budżet nie do końca ma znaczenie, ma być idealna z jak najniższym przebiegiem, bo to już jest kolejne Ferrari yy, w jego garażu, ma być. Nie ma jeszcze czterysta trzydzieści, uzupełnia kolekcję. No i chce kupić auto jak najbliższe stanowi fabrycznemu z jak najniższym przebiegiem, a czy będzie kosztowało sto tysięcy więcej czy mniej, powiedział, że nie gra roli, ma być idealne. Jak środek.
Z Shizuoka.
Ładnie zafoliowane progi.
Jeszcze folią cała zategowana.
Kurczę, bardzo ładna jest.
No.
Fotel.
Jaki ona ma przebieg?
Patrz, taki głęboki fotel. No ona praktycznie nie ma przebiegu, bo ma siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt osiem.
No to może dlatego taka ładna <laughs> jest.
Taki głęboki fotel, a w ogóle nie powycierany, zobacz. Dobra.
Zadbane auto, nie?
Ja ją odpalam, zobaczymy, czy wszystko będzie ok.
No, sprawdź.
Ładnie to gra.
No kurde, wnętrze jest jak nowe, no to jest nowy samochód, bez przebiegu praktycznie, to nie ma tu co przedłużać.
Nie. Dobra.
On tam mówił, że w okolicach piętnastu szesnastu milionów wstępnie, ale myślę, że jak dostanie te zdjęcia, to może jeszcze nawet coś dorzuci.
Werdykt.
Na pewno coś dorzuci.
Bo licytacja jest za, za niedługo.
Nie mam dużo czasu.
Zaraz wysyłam zdjęcia do klienta, zdzwonimy się jeszcze z nimi. Myślę, że śmiało możemy to licytować. Pędzimy.
Dobra.